Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. Zaczynamy w tajemniczym laboratorium, gdzie odbywały się nielegalne eksperymenty na ludziach, tak jak mówiłem wcześniej. W tym odcinku zacznę od przeszukiwania tego laboratorium, żeby zobaczyć, co mogę tu znaleźć. Skórzana łata. Myślałem, że to jakaś talia do gwinta. Szkoda. Zobaczmy, co to jest.
Eksperymenty na ludziach. Za czasów kapituły nie uszłoby mu to płazem.
No dziwne, ciekawe, kto był w ogóle tym, tym tajemniczym czarodziejem, który tu urzędował, bo w sumie te eksponaty nie wyglądają jakby tak mm, zgodnie ze sztuką chyba robione, chociaż ja tam się nie znam na sztukach magicznych. Dziennik czarodzieja Aleksandra, część druga. Dobra, wypadałoby znaleźć dziennik czarodzieja Aleksandra, część pierwsza. I jest właśnie część pierwsza i teraz wypadałoby ją przeczytać. Dzień dwieście trzydziesty siódmy. Wyniki badań ciągle należy uznać za niemiarodajne. Oczywiście nie jest to spowodowane błędami metodologicznymi, lecz lichym i zawodnym materiałem badawczym. Mimo wcześniejszych zapewnień Wszerat nie jest w stanie dostarczyć mi wystarczająco zdrowych, silnych osobników do testów. Większość z nich to wyciągnięte z lochów przygłodzone i zastraszone egzemplarze, wiele czasu marnujące codziennie na mycie i od-, odwszawianie ich. Zanim choćby postawią nogę w laboratorium, sterylność przede wszystkim. Okej, czyli w sumie nie traktował tych osobników jako ludzi, tylko po prostu jako egzemplarze do badań. Jak udowodniła w swojej mało znanej pracy Marty Sodergren, nastawienie psychiczne względem leczenia może mieć znaczący wpływ na zwalczanie choroby. Niestety, ochotnicy, których mi przysyłają, nie wykazują żadnego zrozumienia, a co dopiero entuzjazmu dla chwalebnego dzieła, w jakim mają okazję uczestniczyć. Wydaje się, że badanie uważane wręcz za część kary kilka razy próbowałem, choć żaden ze mnie mówca, uświadomić im, że przyczyną, że przyczynią się do wyp- wyplenienia jednej z największych plag gnębiąc-, gnębiących ludzkość. Mam, mam wrażenie, że niewiele zrozumieli, ale możliwe, że ich otępienie było spowodowa-, spowodowane początkowym etapem choroby. Kurde, ciężko się skupić na czytaniu, jak tutaj w tle cały czas coś skrzypi. Drzwi albo jakieś tupania są. E, oczywiście nie da się osiągnąć sukcesu bez znacznych poświęceń. Przeważająca większość z nich złoży swoje błahe mikrożycie na ołtarzu nauki. Ba, nawet kiedy wreszcie odkryję lekarstwo, nie będę mógł zaprzestać wykonywania testów i liczba ofiar nie ulegnie zmniejszeniu. Na to poświęcenie jestem gotowy. No kurde, to prawie jak w Farquaad w Shreku. Okej, to jest część druga.
Tu się skończyło na to poświęcenie, jestem gotowy. I tutaj dzień trzysta czterdziesty szósty, czyli tu już jest ponad sto, sto dwadzieścia dni prawie. sto dziesięć, sto dziewięć dni później. Nigdy nie lubiłem szczurów, nie chodzi nawet o te obsceniczne ogony, tylko ich żywą, niepokojącą inteligencję. Zawsze zdają się słuchać, kiedy człowiek mówi do siebie, a nawet rozumieć. Kilka dni temu przyłapałem się na tym, że zacząłem rozmawiać z jednym z nich, wyjątkowo wielkim czarnym samcem z oberwanym uchem. W pierwszej chwili ogarnął mnie lęk, że moje zachowanie z- znamionuje początki choroby, ale to oczywiście niemożliwe. Chroni mnie podwójnie wzmocniony immunitet. Później doszedłem do wniosku, że to dość naturalny odruch, czy raczej niedogodność, której trudno się pozbyć nawet najbardziej uczonym. Lubimy, by nas słuchano. Odłożyłem czarnego szczura do osobnej klatki. Zawsze zdąży wziąć udział w testach, a póki co może dotrzymywać mi towarzystwa i obserwować. Zauważyłem, że z wielkim natężeniem wpatruje się w klatki z zakażonymi gryzoniami, zwłaszcza tymi ostatnimi w ostatnim stadium choroby. To bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o towarzystwo, na lepsze nie mogę liczyć. Wszedł unika laboratorium i wyraził życzenie, aby jego córka również nie przesiadywała u mnie. Początkowo myślałem, że obawia się skandalu obyczajowego, co byłoby doprawdy śmiechu warte, ale wyjaśnił mi, że Annabel zawsze była wątłej, wątłej konstytucji psychicznej i oglądanie chorych mogłoby ją przygnębić. Wieśniacy uczestniczący w badaniach przestali się do mnie odzywać. Nie wiem czemu nie służy, nie wiem czemu ma służyć ta demonstracja, ale tak czy inaczej marni z nich interlokutorzy. Jest oczywiście ta kobieta, ale akurat jeśli chodzi o nią, staram się ograniczyć kontakty. Ciekawe, czy tutaj, jeżeli wspomniał o tej kobiecie, to czy nie chodzi o Keirę? Mój czarny szczur zdechł. Dziś rano znalazłem go zwiniętego w klatce. Mógłby zarazić się przypadkiem, ale podczas sekcji nie odkryłem u niego żadnych zmian chorobowych. Był też dobrze odżywiony. Dziwne, z medycznego punktu widzenia jego śmierć jest niewyjaśniona, co przyznaję nieco mnie irytuje jako naukowca, ale jak wspominałem, nieszczególnie przepadam za szczurami. Dobra, czyli gościu był ewidentnie jakiś taki oderwany od rzeczywistości, tam w swoim świecie żył. Bardziej mnie interesuje właśnie wspominka o tej kobiecie, czy to przypadkiem nie była Keira. Tu jest zejście na dół, ale pytanie, czy jest wejście na górę? Jest, dobra, to wypadałoby też zbadać, co się znajduje na górze. Bo ona za bardzo ciśnie tutaj na te wszystkie wspominki o tym alchemiku, magiku. Nie wiem, czy kota nie powinienem przyjąć.
Tych ludzi trzymano w klatkach, aż umarli. Psia krew, podła śmierć.
No faktycznie, kurde, wieśniacy, a on się dziwił, że z nim rozmawiać nie chcą.
Trzymał sobie swoje egzemplarze tutaj blisko siebie. O proszę, tu jeszcze jest jakiś kuferek. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale dobra, lepszy ryc niż nic. Jeszcze tutaj jest jakaś droga. Okej, tu chyba nic ciekawego nie będzie. Teraz, żeby tylko nie spaść. No i dobra, zabierz szczątki Anabel do Grahama. Hmm. Jeszcze zerknę teraz na dziennik w ogóle. Dobra, tędy mogę wyjść. Jak tam wygląda sytuacja? Bo już mam siódmy poziom. Mysia wieża cały czas jest na szóstym. Przejścia nie ma Novigrad. Poszukiwania, nic się nie zmieniło. Naj, najwcześniej będę mógł gdzieś koło piętnastego poziomu za, zacząć. Nie igraj z bogami. Zlecenie wiedźmińskie na skrzekacza. W sumie mógłbym się zająć nim. Ale to zaraz. Zadania główne. Tutaj jest szóste. Panie Lasu, sprawy rodzinne. Z informacji znalezionych w domu nilfgaardzkiego agenta Hendrika wynikało, że Ciri miała jakiś zatarg z wiedźmą z Velen. <clears throat> Z początku Geralt sądził, że ową wiedźmą jest Keira Metz. Metz, ale później okazało się, że Hendrik miał na myśli kogoś, kto mieszka na krzywuchowych moczarach. Wiedźmin wyruszył więc na bagna, aby znaleźć ową czarownicę i wypytać ją o Ciri. Czyli te dwa zadania są ze sobą powiązane, także spokojnie. Czy to, czy to. To będę w sumie robił jedno, chociaż tutaj muszę znaleźć chatę guślarza. No ale dobra, to zaraz, ale skończę już tą mysią wieżę. Zaraz udam się do Grahama ze szczątkami Anabel. Zobaczymy, czy w ogóle pamięta o swojej miłości. Chociaż jaka to miłość, skoro nawet jej nie obronił przed atakiem tych wieśniaków, którzy zaatakowali tą wieżę. A nie, dobra, to jest wejście do piwnicy. Tu z tego poziomu chyba jest wyjście. Z tego, co kojarzyłem? Tak, czy nie? A nie, dobra. Tu jest wejście do wieży. Ale to już się teleportuję w sumie do Grahama. Skorzystam z tego znaku, znacznika. I zobaczymy, gdzie tutaj szybka podróż, gdzie się znajduje Graham. O, jeszcze nieopodal jest tablica ogłoszeń. Dobra, czyli najbliżej to w sumie do kasztelu we Wrońcach mógłbym się teleportować. I przy okazji, jak będę leciał, to te dwa zna- znaki zapytania odkryć i chyba tak też zrobię właśnie.
No, wracając jeszcze do czytania właśnie w trakcie, jak coś lata w tle, no to strasznie ciężko się skupić na tym, żeby zrozumieć to, o czym się czyta i jeszcze nie popełniać błędów przy czytaniu, bo a tak jak mówię, tam w tle były jakieś skrzypiące drzwi, kroki, rozbijane butelki. Także z jednej strony chciałoby się skupić na tym, co się czyta, a z drugiej się zastanawiam, czy zaraz jakaś zjawa do walki nie wyskoczy gotowa. No i dobra, lecimy do tych znaków zapytania dwóch.
Zmierz się ze mną!
O, a co to za przygłup? Ronvid z Małego Łęgu.
Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
O, za co?
Ty byś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronvid z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki sto rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze dziewięćdziesięciu dziewięciu zostało.
O, proszę.
Ale czemu chcesz walczyć właśnie ze mną? Ja twojej pannie Jagódce w niczym nie uchybiłem.
Hmm? Tak? To przyznaj, że panna Jagódka ze wszystkich panien najpiękniejsza. No przyznaj, mówię!
Ale ja jej nigdy na oczy nie widziałem.
Aha! Więc to tak! Ten despekt tylko krew zmazać może! Stawaj do walki!
Dobra, dobra. O kurde, ale menda. I jeszcze na dziewiątym poziomie, dobra. Skoro tak chciał walczyć.
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
No, jaki łaskawca.
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
No, jakie osobniki się trafiają po drodze. Dobra, pozbierałem trochę roślin. Lecimy dalej do znacznika. Cały czas jesteśmy w trakcie wykonywania zadania pobocznego związanego z mysią wieżą. Chyba idzie jakiś deszcz, bo wiatr się wzmaga, chmury jakieś ciemne, księżyc widać. O, w sumie chyba nigdy księżyca w Wiedźminie nie widziałem.
Mutant zaraz umrze!
O, jeszcze wieśniakom możemy pomóc.
Dobra, komu pomogliśmy? Czy nie udało nam się pomóc? Dobra, chyba napadli na tego wieśniaka. No dobra, trudno. Nikomu nie pomogliśmy, ale przynajmniej pozbyliśmy się paru bandytów. No trudno, nie można mieć wszystkiego. Także lecimy dalej. sto osiemnaście metrów do znaku zapytania. Tam są dwa w sumie blisko siebie. Ciekawe, czego dotyczą.
Uuu.
Ok, jest gniazdo. Pewnie guli oczywiście. I miejsce do oczyszczenia.
Pokaż, co umie.
Ok, dobra, tu jest gniazdo.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
I zaraz powinno też się odkryć to miejsce, jak się zniszczy to gniazdo. Dobra, jeszcze gul wyskoczył z niego jeden. Podejrzewam, że jak go zabiję, to już będzie też drugi znacznik, znak zapytania wykonany. No, tak jak myślałem. Dwa zadania w jednym i teraz muszę pamiętać, żeby nie okradać tych ludzi, bo przy ostatnim oczyszczaniu tego punktu, to znaczy nie tego, tylko poprzedniego miejsca takiego przejętego przez gulę, to jak okradałem mieszkańców, to w ogóle straż zaczęła mnie atakować. I nie była to straż na trzecim czy czwartym poziomie, tylko chyba na osiemnastym. To sobie darowałem w ogóle walkę z nimi, tylko uciekłem. Mamy chatę szkutników, dobra, ale tam jeszcze szczątki po gulach są. Jeszcze gniazdo wypadałoby oczyścić i zobaczymy, czy wypadł jakiś mutagen. Na razie nie widzę. No niestety nie wypadł. No i teraz trzeba iść do kupca, bo może uda mi się tutaj opylić trochę przedmiotów, a przy okazji zagrać w Gwinta. Nie, niestety w Gwinta nie gra.
Pokaż mi swoje towary.
sto sześćdziesiąt orenów. Co mógłbym mu sprzedać? W sumie mam trzy miecze, rękawice i to wszystko, żadnych kart nie ma. Nic, co by mogło mnie zainteresować, też nie. No to bywaj.
Bywaj.
O i przy okazji jest znacznik jeden. Chata szkutników, dobra. No i co? Teraz chyba zostało tylko... O i teraz właśnie korci mnie, żeby tutaj polecieć, ale chyba dam sobie spokój na razie. Bo ten znak zapytania to wykonam po prostu, jak będę robił ten, ten. Przy okazji te dwa oczyszczę. Na razie jak tam sytuacja, dwadzieścia siedem znaków jest do odkopania, także zobaczymy, ile będzie znaków zapytania po tym, jak dotrę do kolejnej tablicy ogłoszeń, czy będzie ona aktywna, czy nie. Ok, zobaczymy dalej, jak to będzie wyglądało. Wolałbym, żeby nie była aktywna, żeby mi nie dochodziły już znaki zapytania, przynajmniej na ten moment. Gdzieś tak w okolicach może dziesiątego poziomu byłoby lepiej. No ale zobaczymy. Tutaj widać w ogóle jakaś wiocha opuszczona. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka oczy opuszczona, ale widzę, że jest w pełni zamieszkana. Mamy znacznik, no i niestety tak, są znaki zapytania. Przestroga, dobrzy ludzie, pojechałem do kasztelu we Wrońcach na handel. Żołdacy nie dość, że garków kupić nie chcieli, to ze złości je potłukli i tak mnie obili, że ledwie widzę. Wyciągnijcie tedy naukę z mojego nieszczęścia i trzymajcie się od Wrońców z dala, świemił. Ostrzeżenie od Nilfgaardczyków. Co my tu mamy? Dobrzy ludzie, byli u mnie Nilfgaardczycy, kazali całej wsi przekazać, że za pomaganie wojskom redańskim wieszać będą. Tego, że u nas w siole Redańczyków nie widziano od czasów króla Medela, słuchać nie chcieli. Przeto wy-, wywieszam papier z, z ichnim ostrzeżeniem, co by, żeby każdy wiedział co i jak. Sołtys. Gęś się nieść przestała. Dobrzy ludzie, pomóżcie, gąska moja nieść się przestała, ale dwie rok ma. Guślarz, guślarz rzekł, żeby rodzić jaja z powrotem poczęła, należy gęsi kuper olejem z rzepaku namasz-, namaszczać. Ale jakiem spróbował, tak mnie okrutnie w rękę dziobnęła, że do tej pory mam sińca. Znak to inną, a mniej bezpieczną metodę. Prośba o danki. Dobrzy ludzie, chłop mój Janko ostawił mnie samą z dziadkami. Co tylko cennego mieliśmy, zabrał i poszedł, a gdzie nie powiedział. Jeśli go gdzieś spotkacie, w twarz mu ode mnie naplujcie. Okej. Zlecenie na zaginionych żołnierzy. Zobaczmy. Co to?
Ogłasza się, że armia cesarska poszukuje miejscowego, czy to myśliwego, czy zwiadowcy, który pomoże w odnalezieniu zaginionego patrolu. Możliwym jest, że żołnierze padli łupem bestii. Jeśli przypuszczenie zostanie potwierdzone, że za dostarczenie głowy potwora zostanie wypłacona nagroda przez niżej podpisanego. On również udzieli wszelkich dodatkowych wyjaśnień. Ku chwale cesarza. Milan Noran, dowódca oddziału we wsi Rudnik. Pisarczyk potrzebny. Potrzebny. Pisarczyka do pisania ogłoszeń zatrudniam. Płacę w płodach rolnych. Wielimir. Dobra, zobaczę, jak tutaj wygląda sytuacja teraz ze znakami zapytania. Tu widzę, jest jeden sprzedawca. Tu jest drugi jakiś. Dziwnie, bo tak w sumie w środku lasu. Okej, trzydzieści sześć znaków zapytania. To chyba żaden w sumie się nie pojawił. Był, było tyle, ile jest. No tak patrząc na mapę, to już trochę się odkryło tych znaków. No ale jeszcze pewnie sporo przede mną. Okej, dobra. Czyli co? Mamy tutaj kowala i kupca. I myślę, że z tym kowalem i kupcem będzie można rozegrać partyjkę w gwinta. Jeszcze muszę w ogóle pamiętać, że mam do wyrównania rachunki z jednym kowalem. I jeszcze zerknę w ogóle, jak tu wygląda sytuacja z tymi zleceniami wiedźmińskimi. Ze wsi Stegny. O kurde, dwudziesty drugi poziom. No to na pewno nie jest zlecenie na teraz. Dobra, zadania główne, Mysia Wieża. Dobra, będę kontynuował później ten wątek Mysiej Wieży, ale najpierw chciałbym zagrać sobie w Gwinta.
No.
Okej, dobra, on ze mną nie zagra w Gwinta, ale może kupiec.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Zobaczymy. Okej, co on jest w stanie dla mnie wykonać? W sumie nic ciekawego. Sklep ma jakieś towary? Nie. Kawałki drewna to raczej nie potrzebuję. Dobra, naprawimy wszystko. pięćdziesiąt siedem orenów. Jakoś to mnie specjalnie nie kosztowało.
Chciałbym, żebyś... Bywaj.
Dobra, gdzie tu mamy kupca? Może kupiec jest grywalny w Gwinta.
Macie pieniądze?
Mam.
O proszę, zagrajmy w Gwinta. Odychę.
Chcę grać w karty.
No i tu miałem robić zadanie z mysią wieżą, a jednak gwint ważniejszy. Dobra, przeciwnik zaczyna jako pierwszy. Co my tu mamy?
Okej, w sumie tego bym się pozbył. Okay, całkiem sprytnie to rozegrałem. Aha, dobra, żeby się nie okazało, że mnie teraz załatwił. Bo coś czuję, że idzie to w złym kierunku. Dobra, no to zrobimy w ten sposób. Przeciwnik spasował, ma dwadzieścia punktów przewagi nade mną, ale zobaczymy, wykorzystam w sumie umiejętność specjalną. No i dobra, jest jeden punkt więcej. A jeszcze z ciekawości, jaką on ma w ogóle umiejętność specjalną, ten dowódca. Usuń aktywne efekty pogodowe, dobra. A jeszcze karty do sobie dobrał dwie. Niedobrze, niedobrze. O, ta karta by mi się przydała, jeszcze jej nie mam. No ale zobaczymy, co uda mi się zdziałać w ogóle. O nie, nie, nie. To teraz, kurde, w plecy będę. Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Chyba będę się musiał odegrać. O kurde, dobra. To już mogę się poddać na tym etapie. Dobra, trzeba z nim zagrać jeszcze raz po prostu.
Witajcie! Chcę grać w karty.
Hmm, dobra. Co by mnie urządzało? Ta karta mnie nie urządza. Przy tym dowódcy, którym teraz jestem, to raczej nie chciałbym osłabiać sobie jednostek tych dystansowych. Szkoda, że nie mam więcej tych szpiegów. Okej, dobra. Niech będzie tak, jak jest. Okej, przeciwnik spasował. Czyli teraz w sumie na dobrą sprawę <clears throat> wystarczyłoby mi tak. Okej. dwadzieścia trzy. Okej, skorzystam z tej katapulty i spasuję. Przynajmniej wiem, co ma w zanadrzu. Ma te dwie karty w sumie takie niewygodne. Ma tego ze słońcem, takiego epickiego można powiedzieć. Gościa, który nie jest podatny na żadne wpływy pogodowe. To raz, a dwa, ma tą kartę, która niszczy najmocniejsze moje jednostki. No właśnie ta. I ona jest nie za fajna. Dobra, on ma same już efekty pogodowe, podejrzewam, także raczej będzie wygrana po mojej stronie, tym razem się odegram. Okej, teraz sobie zagram tego zdolność specjalną. No i tego jednego i w sumie będzie koniec partii. Dobra, dwadzieścia koron i jaką kartę zdobyłem? Gęsta mgła, o Boże. Myślałem, że będzie coś lepszego.
Okej, dobra, to w tym momencie skończymy sobie grę. Zapraszam jutro na kolejny odcinek, gdzie już skończę, podejrzewam, wątek Mysiej Wieży i zadanie. A w tym dziękuję wam za uwagę, no i widzimy się jutro.
Nudzi się taki biednych ludzi nachodzi.
Także dzięki za uwagę.
Dalej łazi? Mi to aż ciarki przechodzą.
No i widzimy się jutro. Na razie. Cześć.
Głodu aż mi się w głowie.